Ja byłam żoną Panterasa? Mhm. Muszę obejrzeć. Ale to mnie pani zaskoczyła tymi małymi agentami. Muszę to sobie obejrzeć, przypomnieć, bo to jest czasem kwestia zobaczenia obrazka i już.
Tak po prawdzie to tego zadania nie wypełniliśmy.
Ingrid, nie mówmy znowu o twoich rodzicach.
Moja przygoda z dubbingiem zaczęła się, kiedy jeszcze byłam na studiach w szkole teatralnej. Przyprowadził mnie Jarosław Boberek i moją koleżankę, mówiąc do świętej pamięci pana Krzysztofa Kołbasiuka, to są dwie młode absolwentki, one chciałyby się nagrać do Banku Głosów. Do dzisiaj pamiętam, jak się nazywał film, Nina Tannenbaum. I to był film francuski. Okazało się, że mój głos bardzo pasuje do głównej aktorki. I pan Krzysztof Kołbasiuk poświęcił mi bardzo dużo czasu. Efekt był taki, że wszyscy byli zdziwieni, że to jest w ogóle moja pierwsza praca. Tak dobrze poszło, ale to dzięki jego pomocy było wiele takich osób. Bardzo życzliwi koledzy, koleżanki. No i ta praca, która po tym pierwszym kroku okazała się być ogromną frajdą. Ja w życiu, w dzieciństwie tylu bajek nie oglądałam, tylu interesujących filmów. Możemy zagrać charaktery, które nie pasują do naszego amplua. Mogę zagrać wiedźmę, mogę zagrać staruszkę, mogę zagrać chłopca, a jednocześnie księżniczkę. No i tak właśnie to jest ogromna zabawa.
Księżniczka Sissi.
No raz, że to jest piękna bajka, dwa, piękna opowieść i faktycznie jest oparta na rzeczywistych, na prawdziwych zdarzeniach. Też piękne, znaczy śmieszne zdarzenie się z mojego osobistego życia wiąże z nagrywaniem tego serialu, ponieważ ja wtedy miałam jeszcze psa. Psiaka, który się nazywał Pepik i wszędzie go ze sobą woziłam, a dzięki życzliwości kolegów mogłam go również zabierać do studia. No i przy okazji nagrywania Księżniczki Sissi, pamiętam, jeszcze to były czasy, że nagrywaliśmy w kilka osób w studio, w tej chwili się indywidualnie nagrywa swoje role.
Widzisz, świeże powietrze już mi pomogło. Niepotrzebnie martwiłeś się o mnie.
To bardzo dobrze, Sissi.
I nagrywaliśmy to z Wojtkiem Paszkowskim, który grał narzeczonego księżniczki. I był taki moment, kiedy ona zemdlała, straciła przytomność i nie wiadomo było, czy ona żyje, czy nie.
Sissi! Sissi! Co się stało?
I nagle tak w całkowitej ciszy się, nagle takie głośne przełknięcie śliny i mlaski ozwały, które nas wszystkich kompletnie wybiły. To była taka scena liryczna, jakaś, już nie pamiętam dokładnie, co to było. I tak zaczęliśmy się śmiać, bo to tak właśnie taki moment był, kiedy mój pies również <laughs> zapisał się w historii dubbingu. Oczywiście to zostało potem wycięte.
To ciepłem gwiazd ogrzeje me sny.
Nikt, tylko ty, nikt, tylko ty.
Ja jestem właśnie, tak jak dziecko daje się zaczarować, zresztą ja się coś spóźniałam, bo ja musiałam doczytać, czy to się dobrze skończy, czy ta moja postać przetrwa to, albo coś, więc przerzucałam te kartki, żeby sprawdzić, jak to się skończy. Ja jak dziecko daję się zaczarować, daję się w ten świat wciągnąć. Może dlatego też tak lubię dubbing, bo to myślę, że to jest jakaś cecha taka, która jest potrzebna tutaj.
Świat jest w niebezpieczeństwie. Gaja, dobry duch Ziemi, nie może dłużej patrzeć, jak niszczymy naszą planetę. Piątka Ziemian dostaje od niej magiczne pierścienie.
Byli żywiołami i ja byłam wiatrem.
Linka z Europy Wschodniej z mocą wiatru.
I pamiętam, myśmy to nagrywali z Piotrem Adamczykiem, z Jackiem Rozenkiem, z Jackiem Braciakiem.
Zmiana zwykłej żarówki na energooszczędną spowoduje, że elektrownie będą emitować do atmosfery mniej szkodliwego tlenku azotu.
Taka zabawa. Było super. Myśmy mieli ogromną frajdę mieliśmy przy tej pracy.
Moc należy do was!
Nowe przygody Kapitana Planety.
Chyba generalnie te postaci, które ja najbardziej lubię, które dubbingowałam, to są charakterystyczne postaci. One są jakieś. Księżniczka Sissi jest przepiękna. I w tamtym momencie, kiedy to grałam, ja byłam młodziutka wtedy, to też było takie bardzo, bardzo mi bliskie. Teraz myślę, że ciekawsze by było dla mnie zagranie jakiejś właśnie charakterystycznej postaci.
Jessie jodłuje pięknie.
Zobacz, zobacz, to ja!
La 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 hi hu!
To ty! To ty! To ty, to ty, to ty, to ty! Mamy cię już!
To ja!
To był ten moment też, kiedy ja się nauczyłam nie śmiać tak jak Jessie, śmiać się tak jak Jessie. Ja mówię, wypuść całe powietrze. <laughs> I to najprostsza metoda, a jednocześnie genialna. I nas to obie bawiło, dobrze się bawiłyśmy też przy tej pracy. Cudna, cudna postać.
Przepani, ja <clears throat> chciałem tylko powiedzieć, że jest pani dzielna i ma śliczną włóczkę, śliczne włosy, znaczy. <clears throat> Muszę już iść.
Jesteś najmilszą kosmiczną zabawką, jaką w życiu widziałam!
No właśnie, ja myślę, że... Ja cały czas myślałam, że był jednak, że tam jednak był jakiś cień, no nie tylko sympatii, bo tam jest taka scena, nie wiem, czy pani pamięta, w jednej z części, gdzie Buzz Astral miał przestawiony na chwilę wyłączony system, potem włączony z powrotem i on chyba mówił po hiszpańsku wtedy, tak. I na niej to robiło wrażenie.
Myślę, że ona może tak nie pokazywała tego, ale jej się Buzz podobał. Jako bohater kosmiczny. Bardzo lubię Jessie z Toy Story. To chyba w ogóle moja najukochańsza. Bardzo lubię Ginger z Uciekających Kurczaków. Bardzo lubię agentkę Lucy z Minionki Rozrabiają.
Cześć! Lucy Wilde z Ligi Antyprzestępczej. O! <laughs> Ups. <clears throat> Przepraszam. Musi pan iść ze mną.
O, przepraszam, zmrazać!
Radzę jednak przedstawiać broń dopiero po jej odpaleniu, panie Gru.
Poza tym na przykład ja uważam, że to też na tym polega geniusz naszych twórców, naszych literatów, pisarzy, którzy adaptują, bo co innego jest tłumaczyć jeden do jednego, a co innego zrobić adaptację. Na przykład Bartek Wierzbięta, który przeniósł nasze polskie żarty na grunt Shreka. Uważam, genialna praca. Nas to bawi, bo to jest nasze. A jednocześnie też jest tak, że dzieci się śmieją z czegoś innego, bo to, z czego się mama śmieje, nie wie. A dorośli z czegoś innego, a dzieci z czegoś innego. Także myślę, że to też pokazuje inteligencję, błyskotliwość twórcy danej bajki, danej produkcji, że potrafi przemycić jedno i drugie. Zapraszam Was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie do tego, żeby obejrzeć wszystkie filmy, które będą na tym wspaniałym profilu Widzę Głosy. Uważam, że jest to bardzo ciekawa inicjatywa. Myślę, że Was też zainteresuje. Oglądają moje dzieci tę bajkę, mówią: mamo, mamo, to ty. Ja tak, a ja sobie nie przypominam, żebym ja to nagrywała. I tak słucham i mówię, nie, to chyba nie ja. Nie, nie, to chyba ja. I tak się męczyłam z tym i mówię, kurczę, to jednak, ale te czasy teraz się zrobiły, każdego można podrobić, co do joty. Mówię, no bo to ja tego nie nagrywałam, ja tego nie pamiętam, ale to zupełnie głos jak mój. I też wyczekałam do końca tej bajki, patrzę, to ja.